Dzień dobry, witam Państwa. Wczorajsza sesja amerykańska przyniosła nam zniżkę notowań głównej pary walutowej. Na rynku widać coraz bardziej mieszanie się strachu o ewentualne spowolnienie gospodarcze i recesję z oczekiwaniami na piątkowe wystąpienie szefa Fed Bena Bernanke. Mimo jednak tego byki dziś rano podjęły kolejną próbę przejścia na wyższe poziomy i obecnie kurs pary euro-U S D kształtuje się na poziomie jeden czterdzieści cztery. Na parach złotowych od rana możemy obserwować umocnienie złotego. Rodzima waluta w ostatnim czasie skutecznie broni się przed większą przeceną i obecnie kurs pary U S D P L N kształtuje się na poziomie dwa osiemdziesiąt osiem pięćdziesiąt, a pary euro P L N na poziomie cztery piętnaście osiemdziesiąt. Dzisiaj poznamy kilka istotnych publikacji makroekonomicznych. O godzinie dziesiątej poznamy wstępne odczyty indeksów P M I dla sektora przemysłowego w strefie euro. Tutaj analitycy zakładają spadek do poziomu czterdziestu dziewięciu i pół punkta z poziomu pięćdziesięciu i czterech dziesiątych punkta. O tej samej godzinie poznamy także wstępny odczyt indeksu P M I dla sektora usługowego. Tutaj spodziewany jest także spadek z poziomu pięćdziesięciu jeden i sześć dziesiątych punkta do poziomu pięćdziesięciu i siedem dziesiątych punkta. Następnie o godzinie jedenastej zostanie opublikowany indeks Instytutu Z E W z Niemiec. Tutaj analitycy spodziewają się odczytu na poziomie minus dwudziestu pięciu punktów, czyli o dziewięć i dziewięć dziesiątych punkta więcej niż w poprzednim okresie. Ostatnie dane napłyną do nas o godzinie szesnastej i będą one dotyczyły amerykańskiego rynku nieruchomości. Sprzedaż nowych domów według konsensusu rynkowego ma wynieść trzysta dziesięć tysięcy, czyli o dwa tysiące mniej niż w poprzednim okresie. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.